Wymyśliliśmy taki projekt Sąsiedzi na szlaku z Węgier, z Czech i ze Słowacji i z, chcieliśmy zastanowić się wspólnie, jaką nową propozycję ewentualnie wystosować wśród młodzieży. Chcieliśmy się zorientować, czy podobna sytuacja jest właśnie u naszych sąsiadów, czy mają jakieś pomysły, jak temu zarazić. Robimy spotkanie, robimy warsztaty, robimy konferencje i w wolnej chwili, no właśnie za chwilę wychodzimy na narty skiturowe, ponieważ w Karkonoszach jest to bardzo dobra propozycja. Według mnie te góry nadają się idealnie do promowania takiej właśnie turystyki narciarskiej.
Góry dla nas są narzędziem do rehabilitacji, do inspiracji, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby, żeby dzięki górom zmieniać siebie, zmieniać innych, wpływać na innych, na młodych ludzi szczególnie, żeby odnajdowali swoje pasje, żeby mogli mieć ciekawsze zajęcia w wolnym czasie niż na przykład branie narkotyków albo picie alkoholu, bo z taką młodzieżą pracujemy. Pracujemy z trudną młodzieżą, pracujemy z osobami niepełnosprawnymi i, i hasło nasze każdemu jego Everest to właśnie o to chodziło, tak? Żeby każdy mógł w tych górach znaleźć ten swój Everest, znaleźć ten swój szczyt.
W górach człowiek jest zawsze lepszy. Nawet naprawdę niefajnych ludzi, jak się ich zabierze, tam zmęczy, to oni się naprawdę, naprawdę zmieniają. W górach jest wszystko, co kocham? W górach jest wszystko, co kocham.
Wszyscy powinniśmy no, mówić o tym, jak to jest wspaniale, jak to jest pięknie, jakie góry są cudowne, jak można tutaj spędzić aktywnie czas. I wszyscy powinniśmy być takimi emisariuszami, nie wiem, pośrednikami, pielgrzymami, jak zwał, tak zwał. Wszyscy powinniśmy reklamować góry, Karkonosze, Sudety, Śnieżkę, Szrenicę i ten piękny teren Jagniątkowa, jeżeli mówimy o Jeleniej Górze. Bo naprawdę miliony osób, które przyjeżdżają tutaj, przekonują się, jak tu jest cudownie, ale bardzo dużo osób jeszcze o tym nie wie.
Nawet jeżeli młodzi ludzie wyjeżdżają na wycieczki, bo takie są, tak, coraz więcej osób nawet wyjeżdża, to są krótkoterminowe, długoterminowe wyjazdy, jak to opisują statystyki, to okazuje się, że na tych wycieczkach najchętniej spędzają czas na siedzeniu, rozmawianiu, ewentualnie jakichś spacerach, natomiast nie ma uprawiania sportów.
W tej chwili wycieczka musi być takim skomasowaniem wielu atrakcji. Wtedy staje się atrakcyjna dla klienta, którym też jest oczywiście młoda osoba.
My jako park nie, nie dostrzegamy tej zmniejszonej ilości osób, ludzi, które są bardziej, bardziej zainteresowanych i mniej. Natomiast Widzimy, że zmniejsza się ilość dzieci z naszych okolic, ale z, spoza dużych miast. Bardzo dużo grup mamy z Poznania, z Łodzi, z Warszawy.
Like from our experience, what is really working is to, to give them the first step, to, to catch them and to show them this is how it can work, this is what is available for you, and this you can do also on your own.
To, co my jako organizacja, jaki my mamy na to pomysł, jest danie, dać spróbować ludziom te, te, tego pierwszego doświadczenia, zrobić pierwszy krok, tak żeby oni później mogli w tą aktywność uprawiać sami.
So what we provide is usually like the, uh, the first contact with the with this kind of sports for the students, for the young people, and then we let them to decide if they like it or not, and if they want to continue, then they can ask for help.
Więc dostarczają taką, takie wsparcie, jeżeli chodzi o pierwsze, pierwsze takie próby właśnie doświadczenia jakichś tych aktywności sportowych.
They
W szkole należałoby po prostu mówić o regionalizmach, o, no, o, uczyć no, świadomości lokalnej.
Jeżeli nie będzie systemu edukacyjnego i nie będzie przymusu jakiegoś, żeby ta młodzież po tych górach, żebyśmy edukowali młodzież przez góry, regionalną, tą naszą młodzież, jeleniogórską, piechowicką, śląską, pormiańską, karpacką, do tego momentu będziemy tylko dyskutowali.
Rola szkoły no, w przypadku zespołu szkół ogólnokształcących numer jeden jest na pewno spełniona, jeśli chodzi o to wychowywanie turystyczne, bo nasi uczniowie i gimnazjum, i liceum zaczynają y, naukę w szkole od warsztatów integracyjnych, które są w górach.
Młodzież tylko trzeba naprowadzić, pokazać, umieć pokazać im to, co chcą, można zobaczyć. Trzeba umieć patrzeć na to, co się chce zobaczyć, ale nie wydziwiać w sposób sztuczny, na siłę, bo to do niczego nie doprowadzi.
In Hungary, the, the mountain activities are started to be more popular, but it's still just very few people go.
Na Węgrzech ta turystyka górska jest wciąż bardzo mało popularna, tylko niewielu ludzi właściwie ją uprawia.
So this is why we came to this, uh, conference, uh, to Czarodziejska Góra.
Też ze względu na to, że też takie są możliwości, że, że jest niewiele tych miejsc górskich.
We want to learn from you, because in Slovakia, in Czech Republic, in Poland, you have a lot of mountains.
To jest też powód, dla, dla, dla którego my jako organizacja przyjechaliśmy tutaj w polskie góry, po to, żeby razem z Polakami, Czechami, Słowakami, żeby od nich się nauczyć tego, w jaki sposób te góry można wykorzystywać.
We have few mountains, but, but, uh, people don't go so many, so much, uh, to trekking to the forest. So it's not as popular as it can be.
Uh, hero is very important. Uh, every child must have uh, own idol, and uh, if he, if the child has it, then uh, then he can make these activities.
Uważam, że to jest niemożliwe właściwie promować takie aktywności bez takiego bohatera, czy bez takiego dobrego przykładu,
Uh, for example, uh, we in our ecological environmental center Sever uh, are coming uh, pupils, and uh, it is the best uh, example uh, of the hero.
ponieważ każde małe dziecko szuka takiego bohatera, takiego idola i, i to jest taki wzorzec, za którym może podążać.
It is the best example uh, to make these uh, activities on the place.
Bez tego ciężko w ogóle cokolwiek z, z młodymi ludźmi też robić. Dlatego my jako organizacja też obserwujemy to u siebie, że kiedy dzieci przyjeżdżają do nas na obozy, to jest ważne, żeby takiego, taką osobowość pokazywać, bo dzięki temu on, one się z nią utożsamiają i później idąc dalej, wracając do domów, mogą z tego czerpać.
Uh, and after that, that uh, the children are coming back with the teachers uh, to our center, uh, because uh, they like it, and that are the experiences uh, that is the most important, to have this goodness experience.
Pokazujmy dzieciom, pokazujmy młodzieżom, Że naprawdę czas wolny to nie jest tylko gra komputerowa, telewizja satelitarna, telewizja kablowa, ale że czas wolny należy spędzać w gronie najbliższych, w gronie przyjaciół i ten czas można doskonale, nawet jeszcze lepiej niż przed komputerem, spędzać na łonie przyrody.
Mam nadzieję, że to spotkanie tutaj w Pasażu Grodzkim to jest takie pierwsze spotkanie. Być może zainauguruje cykl bardziej regularnych spotkań. Ja myślę, że to nie chodzi o to, żeby raz do roku się spotykać, bo to jest też, my mówimy o pewnej edukacji i o zmianie nastawienia też. I to jest proces ciągły.